Dzień dobry. Dzisiaj opowieści, jak szatan działa w naszym życiu, co on kombinuje w stosunku do każdego z nas. No niestety kombinuje w stosunku do każdego z nas. Więc szatan skubany nigdy nie śpi. Czy można lekceważyć szatana? To tak jak lekceważyć poważnego wroga. Jeśli mamy super poważnego wroga, a my uważamy, że jego nie ma, albo że jest słaby, albo że w ogóle nie istnieje, no to wojnę żeśmy już przegrali. I to tak każdy sobie może sprawdzić. Jeśli ktoś wierzy, że szatan istnieje, to jest okej. Jeśli ktoś uważa, że szatan to opowieści dla... Przeszkadza nam każdego dnia, codziennie podkłada nam nogę, codziennie, codziennie nas drażni, a my uważamy, że jego nie ma i nie potrafimy z nim walczyć, bo go nie ma, no jak nie ma, no to jak z nim walczyć? No to leżymy i kwiczymy. No, tak to jest. No więc po kolei. Każdy z nas posiada dobrego anioła, anioła stróża i szatana. Każdy ma. I to nie jednego. Ja mam więcej. Ja codziennie proszę o straż aniołów, Matkę Bożą, odmawiam trzy razy Zdrowaś Mario i tą straż aniołów uzyskuję. Matka Boża jest królową aniołów. Więc jak Matka Boża powiedziała, że takie coś jest możliwe, to ja korzystam. Ja zdecydowanie lubię, jak nikt mnie w tyłek nie kopie i nikt wideł w tyłek mnie wsadza. No, nie mam żadnej przyjemności w tym. Absolutnie żadnej. Nie lubię cierpieć, taki chrześcijanin jestem, no nie lubię cierpieć i chronię się miłosierdziem Boga, ale nie tylko miłosierdziem Boga, bo też odpustami zupełnymi. W moim życiu to się udaje w stu procentach. Każdy to musi wypróbować sam na własnej skórze, czy jest w stanie walczyć z szatanem. E, oczywiście żaden z nas, jeśli będzie sam chciał walczyć z szatanem, to nie ma żadnych szans wygrania. No, to anioł jest. To jest anioł zły, ale to cały czas anioł. Czyli próba nas walki z aniołami, no to każdy rozsądny zdaje sobie sprawę. Oni są więksi, mądrzejsi, inteligentniejsi. I to mówię o aniołach dobrych i złych. Bo to byli ci sami aniołowie. Dopóki oni się nie zbuntowali, To byli aniołami dobrymi. Największy, największy anioł negatywny to na początku był największym pozytywnym aniołem. Nazywał się Lucjel. A po buncie w niebie jest dyrektorem piekła i nazywa się Lucyfer. Została nazwa zmieniona. Lucjel to ten, który niesie światło. To był największy anioł. Bez wątpienia był serafinem, znaczy dalej jest serafinem. Ten, który bezpośrednio stał przed Bogiem i uznał, że jest tak wielki, że może przejąć władzę i sądził, że zrobi lepiej w raju. No, taki miał pomysł. No nie udało się. Nie udało się. Polegało na tym, że Bóg nie pokazał całej swojej mocy. Tak? I wtedy przeciwko nim wystąpił święty Michał Archanioł z wojskami anielskimi i wygrał tą wojnę. Ale wojna była. I szatan, Lucyfer z wszystkimi swoimi kolegami został wyrzucony z raju. Został wyrzucony z raju do innej rzeczywistości. My tą rzeczywistość nie ma łączności między dwoma tymi światami. Między rajem a piekłem nie ma możliwości połączenia się. Ci aniołowie nie mogą przejść ani dobrzy do, na dół, ani źli do góry. Oczywiście to, to góra, dół to są inne światy, więc to ciężko nazwać, no ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jedyne miejsce, gdzie oni się mogą spotkać, to jest tu ziemia. Tak, coś słyszałem, że oni się tu spotykają i dalej walczą o nas, o nasze dusze. I teraz tak. Dawniej szatan się ludziom pokazywał. Dzisiaj też się pokazuje, ale rzadziej. No to ludzie na różne sposoby go malowali. A to z widłami, a to z raciczkami, a to z długim ogonem i tak dalej. Skąd się biorą takie bardzo różne przedstawienia aniołów? Jeśli mówimy o aniołach dobrych, to one są bliższe e, tego samego, czyli młodzieńcy z dwoma skrzydłami. Zwykle my rzadko widzimy serafinów. Dlaczego tak jest? No dlatego, że szatan może przyjąć dowolną postać. Dowolną. Może przyjąć postać pięknej kobiety, może sobie zrobić się z raciczkami albo z ogonem. Potrafił podczas objawień postawić się jako Jezus Chrystus, a w niektórych objawieniach jako Matka Boża. Siostra Faustyna Kowalska dopiero w ostatnim momencie zorientowała się, że ten gość, co do niej mówi, to coś nie pachnie Panem Jezusem. I ona pokropiła go wodą święconą i on zniknął.
A w sytuacjach ojca Pio, to ojciec Pio kochał się w, w pięknej, zacnej kobiecie, która się nim opiekowała. Znaczy, na dystans, tak? Mówimy o miłości platonicznej. Ale potrafił mu dać ciasto, przesłać. Potrafił, kiedy on był więziony przez dziesięć lat, to potrafiła pisać do niego listy. On też do niej pisał listy. Widywali się przez okno. Kiedy odprawiał mszę świętą i po, ona była blisko. Ojciec Pio kochał ją, a ona kochała ojca Pio. Czy to grzech? Ojciec Pio czasami zastanawiał nad tym, czy to ich miłość nie jest grzechem. Eee, no, dzisiaj to już oni doskonale wiedzą i oni są oboje w raju, bardzo wysoko, także <laughs> jestem pewien, że to grzech nie był. Ale była taka sytuacja. Przychodzi do niego szatan, kiedy on siedział w konfesjonale, ojciec Pio, i mówi do niego tak. Ty, ta twoja koleżanka to leży tam w stajni, w piwnicy i jest gotowa na wszystko. Przy czym pokazał mu się jako szatan, czyli diabelska postać, tak jak wymalowana na obrazkach. Zła. Więc ojciec Pio go przeżegnał, mówi, precz szatanie ode mnie. A szatan do niego mówi, nie pójdziesz ty, pójdzie kto inny. I to go ruszyło. <laughs> I to ojca Pio ruszyło, wystartował z tego konfesjonału i piu! <laughs> Szybciutko pobiegł do tej piwnicy, o której wiedział. Tam sporo było słomy i na tej słomie leżała ona. I to jeszcze była w takiej pozycji seksualnej, że ona była całkowicie gotowa. Ona nie była naga, ale prawie. No ojciec Pio jak to zobaczył, no on był mistykiem, on był stygmatykiem. On wyczuł, że coś jest tutaj nie tak. On to pobłogosławił, co widział, i ona zniknęła. Ale tak jak dzisiaj widzimy coś w trzy D, prawda? A czy w cztery D i pięć D i sześć, siedem <laughs> dzisiaj już jest. W każdym razie my potrafimy zrobić już coś wirtualnego, co nie istnieje, a zupełnie nieźle wygląda. No jeszcze nie potrafimy tak rzeczywistości zrobić taką prawdziwej rzeczywistości, ale się powoli zbliżamy. Za dwadzieścia trzydzieści lat pewnie będziemy potrafili zrobić coś wirtualnego człowieka stojącego obok, który nie istnieje. On, szatan, potrafi pokazać się jako każdą wizję. Technologie oni mają znacznie lepsze niż my. To są aniołowie. Oni się zostali stworzeni dziesiątki tysięcy lat temu. I dla nich komputery to jest średniowiecze.
Oni mają znacznie lepsze technologie. Nieporównywalne z naszymi. Proszę sobie wyobrazić, że Bóg widzi wszystko, co my robimy w dzień i w nocy. Bóg widzi, o czym my myślimy, zna wszystko, co się dzieje w naszym sercu i zna każdą nasze drgnięcie naszego umysłu i serca. I to wszystko jest zapisywane. Cały czas. To nie jest tak, że coś tam przeleciało Panu Bogu, Pan Bóg poszedł na urlop, zasnął, albo nie zauważył, że my coś kombinujemy pod górkę. No nie. Szatan ma pewne ograniczenia. Szatan nie może wejść do naszej głowy. Z wyjątkiem opętań, ale to już jest osobna sprawa. Rzadko występują. No więc szatan nie może zobaczyć, co się w naszej głowie dzieje. Bóg może, a szatan nie. Ale szatan patrzy się na naszą twarz. I szatan pokazuje nam coś i patrzy się na naszą mimikę, co, jak my to odbieramy. I doskonale wie, co na nas działa i jak. My mamy go od dziecka. To on, i on nie ma, on nie zapomina. Szatan nie ma problemu z pamięcią. On to wszystko zna. On zna nas lepiej niż my sami siebie, bo my czasami coś zapominamy, tak? Aniołowie nie zapominają. I dobrzy, i źli. To są aniołowie. Więc lekceważenie szatana to największy problem, największa głupota, największy, największa zasadzka. No więc szatan do nas podchodzi na mnóstwo sposobów, ale głównie z dziesięciu przykazań. Więc najważniejsze to te pierwsze trzy w stosunku do Boga. Więc szatan postara się, żebyśmy no, mieli innych bogów przed Bogiem głównym. Bo my musimy sobie zapytać się sami, w którym miejscu naszego życia jest Bóg. Powinien być na pierwszym miejscu. A często to jest tak, że jest rodzina, że są dzieci. No, dzieci widzimy, prawda? Kochamy dzieci nasze. Naturalna rzecz. Naszą rodzinę, prawda? Dbamy, szanujemy, czujemy ich, tulimy ich, prawda? No to wszystko jest jasne. Ale jeśli my sobie zdajemy sprawę, że Bóg to wszystko nam dał, to prezent od Boga jest nasza rodzina, bo każdy z nas ma duszę. Bez Boga tej rodziny byśmy nie mieli. Więc jeśli postawimy Boga ponad naszą rodziną, to tak powinno być. Bo w którymś miejscu Ewangelii jest, jeśli kochasz bardziej ojca lub matkę, swoją żonę lub dzieci bardziej niż mnie, to nie jesteś mnie godzien.
Ostre słowa, ale mówiące o tym, że Bóg wymaga od nas no, rozsądku, <laughs> tak delikatnie przyjmując. Jeśli wszystkośmy dostali od Pana Boga, no to wypada Mu podziękować. Więc no, nie wypada stawiać z czegokolwiek, kariery, rodziny, finansów, biznesu ponad Boga. Bo dzięki Bogu mamy duszę, umysł i dwie prawe ręce. No niektórzy mają różnie dwie lewe, ja mam raczej dwie lewe. <laughs> Ale wszystko jasne. Tak to, tak to w tym świecie jest. No więc znamy dziesięć przykazań. Jedno z takich bardzo częstych przewinień naszych to jest wypowiadanie imienia Pana Boga nadaremno. Jest przykazanie mówiące o tym, że imienia Boga pod żadnym pozorem nie można wymawiać jako przerywnik w zdaniu, bo jest to brak szacunku. Brak szacunku do Boga. Bóg dał nam inteligencję, dał nam język i dał nam język i Bóg przygotował konkretną ilość miejsc. Po tym jak <clears throat> źli aniołowie wyszli z raju, poszli sobie do piekła w nagrodę, to zostały puste miejsca. I Bóg wtedy stworzył dopiero ludzi i zaprosił ich do raju, żeby zapełnili te miejsca, które są puste. I ten świat będzie tak długo istniał, dopóki te miejsca nie zostaną zapełnione. Jak zostaną, to jest koniec świata. To jest wszystko wyliczone. My mamy tylko wolną wolę zachowania się, jeśli ktoś ma wolną wolę. Ja oddałem Panu Bogu, ja bardzo nie chcę mieć wolnej woli, bo, bo rozrabiam. I wolałbym nie rozrabiać. No nie chcę Pana Boga obrażać nikogo. No nie chcę. Jak mi chłopcy wychodzą tutaj z pomysłami, że ziemia jest płaska, to staram się ich nie obrażać. No, ale są jakieś granice rozsądku. Przecież one są, jakby to powiedzieć, czy ktoś myśli, czy ziemia jest płaska, czy okrągła, czy kulista, to dla zbawienia to nie jest duża różnica, tylko jakoś tak dla mnie to jest szokujące. To dla mnie jest taki szok, <laughs> że w dzisiejszych czasach ktoś może myśleć, że ziemia jest płaska. Nie obrażając nikogo, no. Ale w mojej głowie mam malutką główkę i ten taki sposób myślenia u mnie się nie mieści.
<laughs> Szatańskie zasadzki w stosunku do tego też, no bo ile można odejść od prawdy, tak oczywistej prawdy? To można, jak się okazuje. Można. Można skończyć szkołę, a i tak się niewiele nauczyć. O grawitacji też. A to już o grawitacji tacy fachowcy tam z dwieście trzysta lat temu już skojarzyli, o co chodzi z grawitacją. Takie, takie robili eksperymenty proste, można je powtórzyć. Dwie kule zawieszali koło siebie i patrzyli się, jak one się zachowują w stosunku do siebie dużej masy. No, trochę to kosztuje, no, ale jakby ktoś miał kłopot, bo ktoś się pyta, no jak to może być, że Amazonka była po drugiej stronie kuli ziemskiej, to płynie do góry woda. Kurczę. Robi wrażenie. To jest tak. Powiem szczerze, bawię się na tym TikToku <laughs> genialnie. Ja nigdy nie sądziłem, że ludzie mogą myśleć, że jak jest Ziemia okrągła, to ci ludzie, co są po drugiej stronie, to odpadną. Polecą w kosmos. No, taka historia. No dobrze, zostawmy tę historię, wróćmy do szatana. Złośliwiec jest niesamowity. Drażni nas, każdego z nas. Więc jak, co zrobić, żeby szatan nie mógł nas krzywdzić i karać? Wszyscy grzeszymy, prawda? To jest oczywiste chyba dla każdego. No nie ma ludzi świętych. Wszyscy upadamy. Wszyscy głupi jesteśmy. No. Jedni uważają, że Ziemia jest płaska, inni uważają, że Amazonka płynie do góry. No i jest to um, głupie, ale każdy z nas ma głupie pomysły, tak? Nie takie, to inne. Tak to jest. Każdy, każdy inny tak. Drodzy, tak. Ja też mam durne pomysły. No. Dzisiaj w samochodzie mało się nie zabiłem. Jak mnie Bóg nie uratował i aniołowie by nie uratowali, to bym martwy. No, mam kłopoty z jeżdżeniem samochodem, no bo zdecydowanie mam. Nie potrafię wolno. No, mam takie ograniczenia, że dla mnie jechać pięćdziesiąt w mieście to męka. Chociaż sześćdziesiąt. No. A lepiej szybciej. <laughs> Ja nie jeżdżę w centrum miasta, tak? Jeżdżę w takich miejscach otwartych. <laughs> Pogranicze miast. <laughs> Długa, prosta droga. Dobra, więc szatan mnie kusi na wszystkie sposoby i kombinuje w stosunku do każdego z nas. I teraz co zrobić, żeby on nie mógł nas karać? No więc po pierwsze wypada rozeznać grzech, czyli przyznać się, że ja robię źle. Jak ja już powiem, że zrobię źle, to przeprosić Pana Boga i prosić o pomoc.
Najważniejsze jest miłosierdzie Boga, ponieważ jest wyżej od sprawiedliwości. Według sprawiedliwości myśmy upadli, za każdy grzech jest kara, którą wymierza szatan zwykle. Nie zawsze, ale najczęściej szatan. Szatan jest Bogu całkowicie podporządkowany i wszystkie pokusy szatańskie są tak poukładane, że nie mogą być silniejsze od naszej siły, którą mamy z aniołem stróżem, jeśli mamy prawidłową relację z naszym aniołem stróżem, czyli prosimy go rano i wieczorem w modlitwie porannej, wieczornej, anioła stróża o pomoc. Jeśli my z aniołem stróżem dobrze żyjemy, wiemy, że jest anioł stróż, który nas chroni, to powinniśmy każdą pokusę wygrać. A jest jak jest. Każdy wie jak jest, prawda? No, to już dla nie trzeba rozmawiać. Więc upadamy. Teraz tak, jak upadamy, to wypada pójść do spowiedzi. Przed księdzem katolickim wyznać te grzechy. Żałować za nie. Próbować naprawić to, co się, jeśli jest możliwe. I obiecać Bogu i sobie, że więcej tego nie zrobimy. Jako że szatan doskonale nas zna i zna nasze słabe miejsca, no to on się mocno nie męczy, tylko znając nasze słabe miejsca, cały czas jedzie w to samo. Dlatego mamy cały czas te same grzechy. No, każdy z nas ma te same grzechy. I na przykład ktoś się wstydzi pójść do księdza, a ksiądz widzi, facet idzie, to nawet nie musi gadać, bo ksiądz i tak wie, jakie mamy grzechy. Bo wszyscy mamy prawie takie same. Kobiety mają inne, a mamy te inne, ale tak ogólnie to to samo. <laughs> Więc jakby to powiedzieć, krępować się przed księdzem nie należy, bo on jest lepszy niż doktor. On mógłby, my moglibyśmy milczeć, a on nam powie wszystkie nasze grzechy bez naszej gadki. No tak. I może nawet lepiej niż my sami. To tak to jest z księżmi, z każdym. No oni mają do-, doświadczenie. Jeśli ksiądz spowiada trzydzieści czterdzieści lat, tak, a to bywa, tak, no to proszę sobie wyobrazić, ile on razy słyszał spowiedzi męskie i żeńskie, tak? Generalnie to tak podobnie. No dobrze, wyznaliśmy grzechy. Ksiądz odpuścił nam winy, ale kary za nie dalej są. I codziennie my możemy przyjąć odpust zupełny, czyli darowanie kar codziennie. Jeśli przystąpimy do spowiedzi, komunii, jeśli jesteśmy w łasce uświęcającej, wystarczy komunia. Dalej, droga krzyżowa w kościele, albo pięć tajemnic różańca z kimś, albo pół godziny nawiedzić Najświętszy Sakrament, albo przeczytać Pismo Święte pół godziny. Potem dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego, za co papież się modli, i poprosić o uzyskanie odpustu zupełnego. I wtedy ten odpust zupełny dostajemy. I wtedy szatan karać nas nie może.
Normalnie, gdybyśmy tego nie zrobili, to ma prawo nas karać. No ja nie lubię. Ja nie mam radości w tym, że ktoś mnie karze. To żadna przyjemność dla mnie. Więc staram się przyjmować odpust zupełny codziennie. Proszę Boga o miłosierdzie codziennie. Przy czym ja staram się to miłosierdzie okazywać innym. Jeśli mam taką opcję, sprawiedliwość lub miłosierdzie, to na statku i w domu zawsze wybieram miłosierdzie. Bo ja tego miłosierdzia potrzebuję od Boga bardziej niż powietrza. Jak mówimy Ojcze nasz i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, to o to chodzi. My musimy odpuścić wszystko wszystkim, wtedy Bóg nam odpuści nasze grzechy. A jak Bóg nam odpuści i przyjmujemy odpust zupełny, to jesteśmy niekarani. Nikt nas nie może karać. Ani w rodzinie afer, ani w pracy nie może nas szef w łeb walić pałką, tak? Ani nikt. Tak to działa. W moim życiu tak to działa. Ja nie wiem, może u innych jest inaczej, ale u mnie to, u mnie to tak dokładnie jest. To już się nauczyłem tego całe mnóstwo lat temu. Doświadczenie, tak? Afer miałem w życiu pełno. Ja czasami nawet miałem taką sytuację, że byłem na morzu, byłem w morzu i nie było szansy spowiedzi. Ja dwadzieścia lat pływałem za Świętym Sakramentem. Ale czasami brakowało, tak? Trzeba było pojechać do portu, to na Święty Sakrament dostać. Czasami byłem bez mocy, tak? Możliwości spowiedzi, komunii. To ja się z Bogiem umawiałem. Panie Boże, odpuść mi te grzechy teraz. Daj mi ten odpust teraz, a ja w najbliższej sytuacji, kiedy tylko będę mógł, ja to zrobię. I to też działało. To też działa. Pewne. Po to my tu żyjemy, żeby to wszystko sprawdzić w naszym życiu. Jak to jest? Z Panem Bogiem można negocjować tu na ziemi. Potem już jest podobno, już nie da rady. Jak już umieramy, to jest koniec. To już jest czysta sprawiedliwość. Chyba że my tu w tym życiu stosujemy miłosierdzie. Wtedy i Bóg nam okaże miłosierdzie. No, rozmowy z Bogiem są genialne, absolutnie genialne. Bóg ma nieprawdopodobne poczucie humoru i niesamowitą miłość do nas. I Bogu zależy na tym, żebyśmy my do nieba wszyscy doszli. Bardziej niż nam samym. Więc zapraszam wszystkich do raju, do walki z szatanem, żebyśmy się nie dali robić przez niego tak Po co cierpieć? E, nie widzę w tym radości. Ale wszyscy mają wolną wolę, ja jej nie mam. Ale jak ktoś ma, no to może sobie mówić, że Jacek bzdury opowiada i drdy małe, baśnie z tysiąca jednej nocy. E, a szatan zrobi swoje. No. Jeśli ktoś tak myśli, że ja tutaj mówię durnoty, to ma problem. <laughs> Bo może ja się mylę w niektórych miejscach. Dopuszczam taki wariant, że ja może gdzieś nie do końca wiem. Ale ogólna zasada jest taka. Ogólna taka zasada, ja jestem tego pewny na sto procent, to sprawdziłem w moim życiu. Można sobie zobaczyć Ojca Księgę Hioba i przeczytać, jak to tam działa w Starym Testamencie działało, to podobnie działa dzisiaj. Bardzo podobnie. Więc no, każdy ma wolną wolę, ja jej nie mam. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Boże, chroń nas w działalności szatana, bo tam jest Ojcze Nasz powiedziane i nie dozwól, abyśmy byli wodzeni na pokuszenie. My to mówimy zwykle tak i nie, i nie wódź nas na pokuszenie. Bóg nie, nie wodzi nas na pokuszenie, ale Bóg może spowodować, że nie będziemy kuszeni. No ten wariant jest lepszy. Czyli nie dozwól, abyśmy ulegli pokusie. Szatan w naszym życiu ma konkretną rolę. Uczy nas pokory. On nas kusi, my upadamy, a potem nam jest przykro, żałujemy, rozumiemy, że jesteśmy słabi. I to jest misja szatana. Po to Bóg dopuścił tu szatana do naszego życia, żeby nas nauczył pokory. Dobry anioł uczy nas miłości, a szatan uczy nas pokory. Po to Bóg go dopuścił tutaj, bo mógł go w ogóle wyrzucić i go by nie było. Ale jakby szatana nie było, to cokolwiek byśmy zrobili, byłoby dobre. Bo anioł pomógł dobry, tak? I nam by się wydawało, że tak wszystko cacy jest, no. Że dobrze, no. Po prostu genialny jestem, no, no. I tyle. No, a potem jak tu jesteśmy z działalnością szatana, się spotykamy codziennie, to na koniec swojego życia rozumiemy, że spieprzyliśmy wszystko, co można było spieprzyć w naszym życiu. Yy, całkowicie. No i jeśli dochodzimy do takiego wniosku, to już nie jest źle. To już nie jest źle. Panie Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, Matko, kochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. A dzisiaj święto jest świętego Marii Magdaleny, Marty i Łazarza. To rodzeństwo było. Dobry Boże, pobłogosław, niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.